Świnka Peppa, tata świnka, mama świnka, Peppa, jej mały brat George oraz przyjaciele.
Jeżeli podobają Wam się moje przygody, dajcie łapkę w górę.
Odcinek pod tytułem Tata świnka przykleił się do krzesła. Mama świnka była ostatnio bardzo zmartwiona, ponieważ połamał jej się jej ulubiony parasol ogrodowy. Jednak kupiła supermocny klej i postanowiła skleić parasol. Nalała kilka kropelek kleju i połączyła złamane elementy. Teraz trzeba odczekać i parasol będzie jak nowy. Cieszyła się mama świnka. Jednak nie zauważyła, że część supermocnego kleju wylała się na krzesełko. Zakręciła klej i zaniosła do komody. Sklejony parasol odłożyła na bok i zaczęła nakrywać do stołu. Z placu zabaw wróciła Peppa. Jestem bardzo głodna. Ja też, mamusiu. Jestem bardzo głodny. Dobrze, za chwilę obiad będzie gotowy. Poczekajmy na tatę świnkę. Właśnie z pracy wrócił tato świnka. Dzień dobry, rodzinka! I usiadł na swoim miejscu. Mama świnka podała pieczone jabłuszka i gotowane marchewki. Smacznego! Po obiedzie, gdy wszyscy już zjedli i talerzyki były puste, tata świnka postanowił obejrzeć telewizję. Wstał, ale co to? Jakoś ciężko po tym obiedzie. Co się stało? Coś mi się tutaj przykleiło? Co to? Jak to? Nie mogę. Mamo świnko, możesz oderwać to krzesełko? Co to się stało, mamo świnko? Och, tato świnko, kleiłam dzisiaj parasol. Widocznie troszkę kleju spadło na krzesło. Spróbuję oderwać. I mama świnka pociągnęła za krzesło.
Ale nie dawała rady, ani drgnęło. Ja wam pomogę, ja wam pomogę, krzyczała świnka Peppa i złapała za mamusię. Mamusiu, pomagam ci! Mama świnka i Peppa próbowały oderwać krzesło, ale było bardzo mocno przyklejone. Wszystko z powodu superkleju. Ojoj, czy tak już zostanie na zawsze? Martwił się tata świnka. Niech mi ktoś to odklei, bo jest mi bardzo ciężko. Przepraszam, tato świnko, musimy wezwać pomoc. Tak, tak, tak. Poczekajcie, pójdę na plac zabaw, tam są moje wszystkie koleżanki. Razem chwycimy i na pewno damy radę. Biegnę, tato świnko. Peppa pobiegła po przyjaciół. Peppa przyprowadziła Emily i Rebekę. Zobaczcie, zobaczcie, tatuś się przykleił do krzesła, pomożecie? Dobrze, dobrze. To łapiemy i ciągniemy. Dobrze, Peppo. Trzymam cię. I na końcu Rebeka. Wszyscy się męczyli. O, ciągnęli ile sił. A krzesełko nie drgnęło. Poczekajcie, poczekajcie, jeszcze pobiegnę po danego psa i po koteczkę Candy. Widzicie, widzicie, co się stało? Musimy pomóc. Łapcie się i ciągniemy, może odkleimy krzesło. Dobrze, dobrze. I wszyscy razem zaczęli ciągnąć. Och, jeszcze troszkę. Mocno, mocno, ciągnijmy wszyscy razem. I wszyscy zaczęli ciągnąć. Krzesełko oderwane, hurra! A wszyscy przewrócili się do tyłu jak domino. O, jak dobrze, o, jak dobrze już nie mieć ze sobą żadnego balastu. Myślałem, że pójdę jutro tak do pracy. Tato świnko, bardzo ci było do twarzy z tym krzesełkiem. Gdybyś je nosił z sobą, zawsze byś mógł usiąść, gdybyś tylko zapragnął. <laughs> Tak, to śmieszne. <laughs> Tato świnka z krzesłem na zawsze. Tak, to było troszkę śmieszne. Opowiem w domu.
Tata świnka ocalony. Oglądajcie kolejne odcinki. Teraz dajemy łapkę w górę.